Chodź, pokażę Ci z bliska, jak czeszę moje klientki. Pierwsza panna młoda, romantyczna dusza, fryzura lekka jak chmurka. Takie włosy zdarzają się raz na milion. Druga fryzura, fale Hollywood. Tutaj nie zrobiłam zdjęcia całkowicie przed, tak się prezentuje. Możecie zobaczyć z bliska. Trzecia fryzura to panna młoda, czyli Weronika. Ale uwaga, nie takie do milimetra te fale, celowo delikatniejsze, bardziej swobodne i naturalne. I tak, to jest właśnie reakcja Weroniki. Bardzo lubię nagrywać Wasze reakcje. Oglądałam wszystkie relacje z Weroniki wesela, fryzura przetrwała całą noc. Kolejna panna młoda, czyli wysoki koczek. Jeszcze niedawno te koki były dla mnie zmorą, a teraz uwielbiam je robić. Czas na fryzurę na osiemnastkę. Najpierw półupięcie na doczepianych włosach. Miało być dużo, wysoko, z przytupem i wyszło dokładnie tak, jak widzicie. W ogóle w tym dniu bardzo uczesałam dużo półupięć, ale to za chwilę zobaczycie dalej. A potem córka, tutaj delikatny i dziewczęcy kucyk. Prosto, ale z klimatem. A na koniec półupięcie z mojej inspiracji. Zostaw serduszko i zapisz rolkę, buziaki.